No, słuchajcie, laptop na pasiece i jedziemy. Pytanie takie mogłoby się wydarzyć. Tego jest brud. Tego jest brud na Facebooku, że ludzie się pytają o cokolwiek. I teraz tak, co zrobić, kiedy przyjechały nam matki pocztą, a my nie jesteśmy nic ogarnięci? No to zwyczajnie robimy to samo, co ja robię z tymi e, weselniakami, nie? Robimy identycznie to samo. Odseparować młodą pszczołę. Można, no, można mieć to na miejscu, można wywieźć, od razu dać syropu, żeby nie były, jak nie mamy jedzenia czy coś, tam od razu dać im syropu, żeby one były po prostu potulne, żeby nic im nie przeszkadzało, żeby nie były w ogóle z jakichkolwiek powodów rozdrażnione. No i w tym momencie co? W tym momencie podkładamy sobie wieczorem na przykład te matki, nie? Zanim ta pszczoła w ogóle zacznie się oblatywać, nie może być żadnej pszczoły, która jest lotna, bo one wtedy są paskudne, one nie chcą przyjmować. Te pszczoły, które są lotne, one już bardzo dużo zapamiętały i tak dalej, i tak dalej. One prowadzą, one są takie obronne wtedy bardziej te pszczoły, ja nie wiem dlaczego. I one sobie nie dają w kaszę dmuchać i, i te matki po prostu jakbyśmy tak wrzucili do tej lotnej pszczoły, to one by nam to ścięły. A jak włożymy to je do samej młodej pszczółki, te matki podłożymy, cośmy kupili, no to wtedy, wtedy tak się dzieje, że, że one zostaną przyjęte i po prostu zrobi się ten weselniak, jak się dalej unasienią, to się unasienią. Tylko trzeba właśnie pilnować, żeby albo miały jakieś żarcie porządne na ramkach, a najlepiej dawać im wtedy syrop jeszcze dodatkowo, bo jeszcze nie wkładamy, nie wkładamy to jakoś w mateczniku, tylko po prostu chcemy tak dać w klateczce. No to wtedy właśnie zrobić w ten sposób, że mieć samą młodą pszczołę. Mieć samą młodą pszczołę, wtedy jak podłożymy taką, taką matkę, to ona zostanie na pewno przyjęta, no, no, no na pewno zostanie przyjęta. Jeszcze jak one dostaną tego syropu, można jeszcze nawet zrobić tak, że na tych ramkach to ten wyciągnąć i te ramki tak spsikać wodą z cukrem, tak, spsikać. Wtedy one zaczną wszystkie się lizać i w tym momencie jak będzie ta matka i w ogóle to to wszystko położyć tą klateczkę, na przykład na ramkę położyć, tą ramkę można, no ja nawet tak robiłem, że tą ramkę wyciągałem, tymi młodymi pszczołami położyłem, nie? I wtedy jak spsikałem to wszystko, to położyłem tą klatkę, spsikałem to wszystko i wtedy one zaczęły to wszystko lizać. I te pszczoły nawet te tutaj od spodu wychodziły, żeby to lizać wszystko i one wtedy zaczęły lizać tą klatkę, tą matkę, to wszystko wyniuchały i gitara, nie? I jeszcze jak jest taka szansa, to po prostu ta świta, która jest z tą matką, to wywalić ją. Wywalić ją w długą, tylko zostawić tą samą matkę na ten moment, kiedy my chcemy to podkładać, to samą matkę mieć w tej klateczce. Wtedy jak będziemy już widzieć, że one liżą tą matkę, że jej tam przez języczek coś podają przez te szparki, to my możemy normalnie na tą ramkę ją wypuścić i nic się nie stanie i delikatnie, delikatnie wtedy schować do tego ula. Pach i to jest to wszystko. No, tą metodę taką No to ja, no to tak, no to byśmy musieli mieć nie wiem jakie pszczoły, żeby nie chciały nam tego przyjąć. No, no naj, najlepiej jeśli takie coś robimy, a mamy do wybrania z różnych naszych rodzin te łagodniejsze, a nam zależy, żeby te matki, te cośmy kupili, jakoś się poprzyjmowały, no to właśnie też wytrzepać tą młodą pszczołę z tych rodzin, które są po prostu łagodniejsze, nie? Te, które nawet przy przeglądach tak mocno nie skaczą do rąk. No i to by było tyle. I, i to tak, i to jest taki sposób właśnie na szybko, żeby to zrobić i żeby podłożyć te matki, żeby to wyszło udanie, słuchajcie, żeby to wyszło udanie.